Cześć! Tematem tego edukastu będzie mniejszość ukraińska w drugiej Rzeczpospolitej. Na wstępie przypomnimy sobie, jak sytuacja Ukraińców wyglądała za czasów zaborów i jakie były koncepcje w Polsce po wojnie na temat mniejszości narodowych, zwracając uwagę na koncepcję Józefa Piłsudskiego oraz narodowej demokracji. Opowiemy również, co miało wpływ na prowadzoną politykę państwa polskiego i jaka ta polityka była, zwracając uwagę na zmiany, jakie zachodziły podczas odbudowy drugiej Rzeczpospolitej. Tematem, który będzie nas interesował, będzie prawo polskie dotyczące drugiej Rzeczpospolitej, jak również przestrzeganie go. W drugiej połowie Educastu opowiemy sobie o ukraińskich organizacjach opozycyjnych, jak również wymienimy wa- ważniejsze ataki terrorystyczne przeprowadzone przez nielegalne organizacje ukraińskie. Na końcu opowiemy o osobach, które prowadziły dialog pomiędzy narodami. Ukraińcy w Polsce po pierwszej wojnie światowej stanowili około trzynaście procent ludności kraju. Polityka państwa była niejednoznaczna wobec tej mniejszości narodowej. Już w czasie zaboru ukraińskiego we Lwowie istniały wydziały z, ukraiński, z ukraińskim językiem wykładowym, a inteligencja ukraińska mogła rozwijać swoją świadomość narodową i kulturę. Wedle założeń Józefa Piłsudskiego Ukraina miała być pełnoprawnym członkiem Rzeczpospolitej na zasadzie federacji. Jednak narodowa demokracja, która opowiadała się za narodowym charakterem państwa polskiego, zdecydowanie się temu sprzeciwiała. Koncepcja państwa federacyjnego ostatecznie upadła podczas ustalania postanowień traktatu pokojowego w Rydze, który de facto dzielił Ukrainę pomiędzy państwo sowieckie a Polskę. Państwo polskie z czasem coraz bardziej zaostrzało politykę wobec mniejszości narodowych i mimo że prawo spełniało wymogi ustaleń wersalskich, to było jednak często łamane i naciągane. Polityka państwa opierała się na odsuwaniu inteligencji ukraińskiej od administracji państwowej i ograniczeniem oświaty ukraińskiej. Odpowiedzią na to było angażowanie się ludności ukraińskiej w patriotyczne ruchy społeczne, a także prowadzenie dywersji, a nawet ataków terrorystycznych.
Ugrupowania terrorystyczne w okresie dwudziestolecia międzywojennego przeprowadziły około sześćdziesięciu zamachów na Polaków. Najbardziej spektakularne to nieudane zamachy na naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku we Lwowie i prezydenta Stanisława Wojciechowskiego piątego września tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku także we Lwowie. Przeprowadzono również udane zamachy. Kurator szkolny Stanisław Sobiński został zamordowany dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Poseł Tadeusz Hołówka dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Władze opowiadały, odpowiadały na to pacyfikacją wsi ukraińskich. Dialog między narodami próbował prowadzić wojewoda wołyński Henryk Józewski, jednak po jego śmierci w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku represje wobec Ukraińs-, Ukraińców wzrosły. Nieoficjalnym przywódcą narodu ukraińskiego zaczął pełnić unicki metropolita Lwowa Andrzej Szeptycki, który bardzo mocno angażował się w działanie na rzecz niepodległości Ukrainy, podróżując po świecie i nawołując do pomocy Ukrainie. Jednak gdy w połowie lat dwudziestych szansa na niepodległość Ukrainy została zaprzepaszczona, powrócił on do Polski, prowadząc pokojową politykę, sprzeciwiając się jednak wszelkim nadużyciom i łamaniu prawa przez władze polskie w stosunku do narodu ukraińskiego. Sytuacja Ukraińców, podobnie jak innych narodów, wyglądała dużo lepiej przed pierwszą wojną światową. Stosunek państwa polskiego do tej mniejszości narodowej nie był jednoznaczny, dlatego trudno było prowadzić dialog pomiędzy narodami. Koncepcja federacji upadła po podpisaniu pokoju w Rydze, po którym Ukraina została podzielona pomiędzy państwo sowieckie i Rzeczpospolitą. Państwo polskie posiadało prawo, które chroniło mniejszości narodowe, jednak często było ono łamane i naciągane, co wiązało się z jeszcze większym zaognianiem relacji pomiędzy narodami. Prowadziło to do dywersji i ataków terrorystycznych. Próby pokojowego rozstrzygnięcia sporów prowadzono, prowadził wojewoda wołyński Henryk Józewski, a także grekokatolicki metropolita Lwowa Andrzej Szeptycki.